Cześć siemanko, witajcie już w piątym odcinku Let's, serii Let's Play z Machinarium i no cóż, no mówiono mi, że mówię troszkę za, jest troszkę za cicho mój głos, no cóż, no zbytnio na to nie mogę kombinować, dlatego postaram się dzisiaj mówić głośniej, tak cały czas. No i co? Mieliśmy teraz włączyć prąd, dlatego teraz to zrobimy. Tutaj chodzi o to, że prowadzimy takie lampki. Musimy doprowadzić, żeby było pełnym tym yy, panelu. Tutaj na czerwone nie pozwalają nam, blokują miejsce. No to to jest najprostsze, trzeba zrobić tak. No a jak co, to ja próbuję drugi raz to nagrywać, gdyż zauważyłem, że za pierwszym razem nie zapisał mi się dźwięk z gry. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. Oj, chyba źle. Gdyż się już całkiem zmarnuje, <laughs> jak nie będzie głosu. Znaczy dźwięku gry. Hmm. No, trzeba tylko stąd zacząć. Może bardzo, mamy pierwsze włączone. No i co? Urósł nam słonecznik. Co teraz? No nie zławiemy to. Mamy, mamy ziarno na słonecznikowe, żeby nalać naszemu dziadkowi troszkę tego oleju w nogę. Ale teraz trzeba należy przesunąć to sprzed w, na ostatni ten kwiatek. Odpalić prąd jeszcze raz. No i utworzy nam się słój ten. Chyba słój się nazywa. No i co? Yy, mamy patyk. Musimy podtrzymać patykiem, bo nas będzie chciało zjeść to coś. A w środku chowa się lupa. No i co? I jak teraz moż- i co z tą lupą można zrobić? Można z tego pokoju wyjść na dwa sposoby. Jeżeli przyłożymy lupę do tego motylka, co tutaj sobie stoi, widzimy kropki takie same, jakie należy wstawić tutaj. Czyli tu, tu, tu i tak dalej. Tu jest no to na pamięć już. Ale też można to przejść w drugi sposób. Mm, troszkę mnie gardło boli, sorki. <clears throat> Jak coś nie będzie niesłyszalne. Teraz musimy odpalić drugą rzecz, drugi prąd niestety. A to idzie jakoś tak. Albo nie tak. Hmm.
Hmm. Hem, hem. Co teraz? Hmm. Już wiem chyba jak. Albo i nie. To powinno być tak samo, tylko w drugą stronę. O tak. Chyba. Aha. Powinno. Albo tak. O, tutaj. Dół, tak. No, udało się. Pierwsze, a teraz drugie. Tak, musimy odpalić wszystkie trzy te prądnice, żeby włączyć prąd. No to jedziemy teraz z drugą. To idzie tak. Dobra. Już mamy, jeszcze ostatnie nam zostało. No to chyba idzie tutaj. Hmm, oczywiście źle. Hmm, hmm. Co? Zastanawiam się, nie wiem jak to przejść. Hmm, chyba tak. Nie no, nadal tu coś nie ro- robię źle. Nie wiem, naprawdę już chyba sensu nie widzę, żeby tak dalej klikał i klikał i was nudził. Przejdziemy teraz k księgę. No i w razie czego, jakby się już Machinarium skończyło, mam już pomysł na drugą grę. Udało mi się coś znaleźć ciekawego. No mi nie. Oj! Co za pech. Hm. Idziemy dalej. Nie, bo nie wiem, co tak cicho siedzę, nie wiem czemuż to. Skupiony jestem. Mam nadzieję, że nie słuchać mojej klawiatury. Jak chcę, to poznajcie sobie. Tam posłuchajcie.
Jakoś niezbytnio nie mam nastroju do nagrywania. Jakoś ja mam takiego kopa. Dziś. No dobrze, udało się nam wyjść. A sobie szybko zajrzę. Nic nie było widać. Nic. Prawda? No. Jesteście bardzo grzeczni. No i źle. To idzie tak. Tu, tu, tu. Tu tak. Gotowe. No i dobrze, udało nam się odpalić projektor. Ale żeby ten projektor działał, potrzebne to jest coś, co rozszczepi jemu obraz. No na przykład lupa. Proszę bardzo, mamy. I teraz wystarczy włożyć jeden z kadrów. Dobra, chyba to będzie H. Nie, tu nie będzie H. Tu będą rośliny. Potrzebne nam są zwierzęta. Tu będzie I. Proszę bardzo, mamy zwierzęta. Ale o kogo nam chodzi? Zaraz zobaczycie o kogo. To jest ten sam motyl, co tutaj. No i oczywiście tymi dwoma sposobami, przyjrzaniem motyla albo tym, możemy otworzyć zamek, który jest właśnie tym motylem. Musimy tylko odpowiednie kropki włączyć, jak jest tam na obrazku. Czyli te. Otwieramy. No i gotowe. Możemy jechać. No i najpierw może zajmiemy się tym. Tutaj mamy przed urządzenie do tłoczenia oleju. Dlatego podstawimy sobie kubek tutaj, czy tam, co to jest, dzbanuszek. Bierzemy sobie nasiona, rzucamy na górę. No i tłoczymy. Tłoczymy olej z słonecznika. Było małe cięcie, ale już jest to, szybciutko gramy. No tak, teraz... Oj, tak. Tłoczyliśmy olej. I chyba nie skończyliśmy. A nie, już skończyliśmy. Teraz wystarczy zabrać dzbanuszek, czy tam garnek, czy co tam jest. Pełen oleju. No i przejść tutaj. Tego pana policjanta. Z jego małym dzieckiem. Jednak do tego dziecka potrzebne są, jest bateria, taka gruba bateria. Więc musimy jakoś mu pomóc. A my, a zjeżdżając po tej rurze, możemy zejść na dół.
No i możemy teraz oddać panu dziadkowi olej. Teraz się ruszać możesz. Świetnie. Otrzymaliśmy od niego kartę i bandaż. Bo... A na co nam będzie ta karta? Zaraz zobaczycie. Tutaj, do salonu gier. Wkładamy identyfikator, który dostaliśmy. Możemy wejść. No i o co tu chodzi? Mamy trzy stacje z grami. Zagramy sobie może najpierw pierwszą. Po kolei. Ale żeby je włączyć, musimy wytworzyć prąd. No to trzeba jednak kręcić rowerkiem. Tutaj mamy, tam macie, tutaj jest licznik. Można zobaczyć, ile już nakręciłem. A, jest. No i o co tu chodzi? Jeżeli, jeżeli chodzi o to, że muszę zestrzeliwać yy, kosmitów. Jeżeli zdobędę tutaj widoczne punkty na dole, zdobędę tysiąc, otrzymam jednego dolara. A na co nam te dolary będą? Te dolary, za te dolary będziemy musieli kupić baterię dla tego małego dziecka, pana policjanta. Dlatego będą nam potrzebne dwa złote. No i tak sobie grać. Trzeba tutaj zagrać wszystko. Jakoś się będzie dało radę. O, tamten czerwony samochodzik na górze to bonus, z którego skorzystałem. Muszę unikać oczywiście, jak oni strzelają. Choć rzadko strzelają. Mam trzy życia. To w sumie może chwilę potrwać, więc... No co no. Chyba... Chyba cięcie. Co ja to... No wątpię. No to to będzie cięcie. Na razie.
No dobra. Udało nam się w końcu zdobyć te tysiąc i mamy jedną, jego do, jednego dolara. Um, teraz odpalamy drugą grę. Ym, teraz muszę podejść. Dobra. No i jedziemy dalej. Jakoś mi się tematy wyczerpały, nie mam już co mówić. Dobrze, odpaliliśmy drugą grę. No i o co tu chodzi? Mamy, do, mamy, możemy się ruszać klawiaturą, tam, znaczy strzałkami. Cztery przyciski. I o co tu chodzi? Jesteśmy niebieską kropeczką, która musi wziąć to czerwone i wsadzić do małe czerwone i wsadzić do dużego czerwonego. Oczywiście tam według tych wszystkich... Wtedy otwierano się drzwi. I oczywiście według tych wszystkich rzeczy trzeba kombinować. A to idzie jakoś tak. O tak, świetnie. Już mamy dwa poziomy. Teraz należy tu jakoś przejść o tak. No, w sumie już niewiele z tego pamiętam. Hmm. Jeszcze jest dosyć proste, jak tak mi się zdaje. Hmm. Teraz to chyba tak powinno być. Wszystko cofniemy. O tak. E, nie. Ehm. Hmm, jak to teraz zrobić? Tak, nie można blokować z boków. O to też tu chodzi. Hmm. Próbujmy od góry. No, już wiem jak. Dobrze, możemy wychodzić. Czwarty poziom. Um, zaraz, jak to zrobić? E, a, tak. Um, tak, tak. Dobra. Już prawie. Czas na ostatni poziom. Chodzimy tutaj. Nie.
Coś tu jest... Coś tu mi nie idzie. A, tak. Musimy wejść tutaj, tak. Przesunąć to tu. Wycofać to. Wejść tu. Wejść, wejść tu. Mm, to sprytnie przesunąć tam. Tylko po pierwsze trzeba jeszcze to tu. To tak, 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 tu, tu. Tak powinno przynajmniej być. <laughs> Hmm. To tak, tu. Wiem, że to szybko się zdaje, ale... No co, przeszliśmy. Przeszłem. W sumie to ja. No, poproszę, pieniążka. No i mamy już dwa złote. Potrzebne nam będą w sumie dwa złote, ale... Czy nie no, w sumie możemy jeszcze zagrać w trzecie. Zagrajmy sobie jeszcze w trzecie. Można przy okazji schudnąć w takim salonie, he. I dbać o środowisko. W sumie ciekawy pomysł. No i proszę bardzo. Ty problem, że jednak trzeci automat nie działa. Więc cóż. Tutaj w sumie będę już kończył odcinek, więc mm, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się film podobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. No i co? Dzięki, na razie. Siemka!